Na luzie, z dystansem, petit, z dystansem.
Z dystansem. Dzisiaj nagramy ten odcinek, jest ciężki, więc nagramy go z dużym dystansem. Pamiętajcie, nie ma złej pogody do jeżdżenia motocyklem. Są po prostu źle ubrani motocykliści. A w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak się stać tym dobrze ubranym motocyklistą na złą pogodę. Oj ty mój Don Januszo di Parasole. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o trzech metodach radzenia sobie z deszczem. Membrany wodoodporne w kurtkach, kombinezony wodoodporne oraz preparaty wodoodporne i impregnaty. Jednak zanim przejdziemy do odcinka, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, wejść na naszego Instagrama, na naszego Facebooka, no i oczywiście pisać komentarze i dawać łapki w górę. Także zaczynajmy. Pierwsze wody za płoty. <laughs> Nie, to dobra. Na pierwszą wodę damy membrany wodoodporne w kurtkach. Jak wiadomo, najczęściej one występują w kurtkach tekstylnych, ale również znajdziemy i w skórach. Oraz druga sprawa, jaka jest ważna, efektywność membrany zależy od tego, jakiego producenta i jaki rodzaj membrany mamy w kurtce. Działanie membrany opiera się na zjawisku osmozy. Co to jest osmoza? Tego musicie już dowiedzieć się sami. Jeśli nie, w najprostszym tłumaczeniu membrana nie przepuszcza cieczy, ale przepuszcza gaz, czyli parę. Jeśli chodzi o efektywność membran znanych w świecie motocyklowym, takich jak Reiza, takich jak Sympatex, takich jak Humax, czy najbardziej znana oczywiście ogólnie membrana Gore-Tex, ich wydajność i efektywność mierzy się za pomocą wysokości słupa wody i to, ile dana membrana przepuści tej wody. Czyli chodzi o to, jaki ten słup wywiera ciśnienie na daną membranę. Ale jeśli chodzi o membrany, to nie liczy się tylko wodoszczelność, ale również oddychalność. I w dzisiejszych czasach najczęściej producenci nie skupiają się na tej pierwszej rzeczy, bo worek, że tak powiem, zrobić każdy może, ale zrobić tak, żeby ten worek odpowiednio oddychał, no to już nie takie proste. Ale myślę, że jest to temat na inny odcinek. W tym odcinku dowiemy się, jak walczyć z deszczem. Zaczniemy od trzech technik montowania membran w kurtkach bądź na kurtkach. Najpopularniejszą metodą jest oczywiście membrana w formie podpinki montowana wewnątrz kurtki. Plusy tego rozwiązania to oczywiście to, że wewnętrzna podpinka nie zmienia wyglądu zewnętrznego naszej kurtki i jest dobre dopasowanie do rozmiaru. Minusy tego rozwiązania to oczywiście to, żeby założyć membranę, to zawsze musimy pamiętać o tym, żeby ją mieć ze sobą. Po drugie, żeby wpiąć ją do środka, musimy się zatrzymać, zdjąć kurtkę, wpiąć membranę do środka i założyć kurtkę. No i oczywiście trzeci minus to wewnętrzna membrana nie pomoże nam w tym, że zewnętrznie kurtka mimo wszystko nasiąknie wodą. Kolejne rozwiązanie jest to membrana zewnętrzno-wewnętrzna. Jest to rozwiązanie, które stosuje się raczej w kurtkach turystycznych i gdzieś tam w kurtkach z wyższej półki. Największym plusem tego typu rozwiązania jest to, że cały strój, który mamy pod membraną, będzie suchy. Drugą dużą zaletą tej membrany jest to, że możemy z niej korzystać jak ze zwykłej kurtki przeciwdeszczowej. Minusem tego rozwiązania przede wszystkim jest to, że przez to, że membranę możemy zastosować zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, to nie jest ona jakoś super dopasowana do rozmiaru całego stroju. Na dodatek, porównując z pierwszą membraną, jest to dość drogie rozwiązanie, bo często są to stosowane membrany z wyższej półki, takie jak Gore-Tex. Ostatnią, a zarazem najdroższą membraną, jaką stosuje się w kurtkach, jest to membrana zewnętrzna kurtki, zwana laminatem. Jak łatwo się można domyśleć, jest to integralna część naszej kurtki. Jest to po prostu powierzchnia naniesiona na zewnętrzną część kurtki, która jest membraną samą w sobie. Takie rozwiązanie stosuje się najczęściej w kurtkach z wyższej półki i w kurtkach raczej mocno turystycznych. Plusem tego rozwiązania jest przede wszystkim to, że takiej membrany nigdy nie zapomnimy. Dopasowanie tej kurtki do naszej sylwetki jest bardzo dobre. No i oczywiście sam materiał nie nasiąknie wodą i mamy bardzo wysoką odporność przeciwdeszczową. Jednak jak możecie się dobrze domyślać, takie rozwiązanie ma również swoje wady. Przede wszystkim takie, że przez to, że kurtka jest pokryta laminatem, to jest ona dużo sztywniejsza w porównaniu do standardowych kurtek. Po drugie, sama oddychalność takiej kurtki będzie na niższym poziomie, też to wynika z tego, że membranę jednak mamy założoną na stałe. No i na sam koniec, jak każdy z Was może się domyślić, takie rozwiązanie jest dość drogie. Drugi patent zabezpieczania się przed deszczem to są tak zwane przeciwdeszczówki lub też kombinezony. Jest to patent dla tych, co jeżdżą w kurtkach, które po prostu nie posiadają membran takie jak kurtki meszowe czy na przykład skórzane, ale również też dla ludzi, którzy membranę posiadają, a chcą jeszcze swoją wodoodporność wzmocnić. Kombinezony możemy podzielić na jednoczęściowe, czyli takie tak zwane przez niektórych minionki, czyli że zakładamy całość, lub też na wersję dwuczęściową, gdzie często możemy dobrać górę w innym rozmiarze oraz dół w innym rozmiarze. I również mamy trzecie rozwiązanie, jest to rozwiązanie gdzieś tam bardziej związane ze sportami i jest to rozwiązanie, które montuje się na górną część i wygląda trochę jak body. One są przezroczyste, służy to temu, żeby mimo wszystko kombinezony pod spodem, które są kolorowe i na których są nalepki sponsorów, były dobrze widoczne. Poza częściami, które chronią górną część naszego ciała oraz nogi, możemy dokupić również osłony na rękawice oraz osłony na buty. Tego typu stroje bardzo często występują w tych jaskrawych kolorach, tak jak widać w przypadku Janusza. No i zwiększa to mocno naszą widoczność, która podczas deszczu, jak możecie się domyślać, bardzo mocno spada. Tego typu rozwiązania możemy oczywiście, jak w przypadku poprzednich membran, podzielić na te bardziej podstawowe, które gdzieś tam są budżetowe, oczywiście działają z grubsza mówiąc jak folia. Jednak mamy też te droższe rozwiązania, które posiadają sobie membrany i zależnie od tego, ile, że tak powiem, wyłożymy na to pieniędzy, taką membranę możemy sobie kupić. Tak samo jak w poprzednim podpunkcie, oczywiście takie rozwiązanie ma swoje Plusy i minusy. Zacznijmy od plusów. Rozwiązanie, jeśli chodzi o to najbardziej podstawowe, jest dość tanie. Chroni naszą kurtkę przed nasiąknięciem wodą, co jest bardzo ważnym elementem. I jeśli mówimy oczywiście tutaj o stroju dwuczęściowym, to bardzo łatwo się to nakłada i w przypadku kufrów, do których musimy to spakować, bądź plecaka, nie zajmuje jakoś super dużo miejsca. Minusem tego rozwiązania, jak można na pierwszy rzut oka zobaczyć, są na pewno walory estetyczne i samo dopasowanie. No niestety ten strój musi być troszkę większy, żeby wszedł na nasz standardowy kombinezon. Kolejnym minusem tego rozwiązania jest, że te materiały w połączeniu z wodą oczywiście robią się śliskie i zaczynamy gdzieś tam jeździć po kanapie. I ostatnim dużym minusem tego rozwiązania jest w przypadku dłuższej jazdy, no i wysokich temperatur, zaczynamy się mocno w tym stroju pocić. No, teraz na pewno coś na mnie spadnie. Na koniec preparaty. Preparaty, które możemy zastosować zarówno z ubraniami, których żadnych membran nie posiadają i dzięki temu w jakimś stopniu mogą nabrać wodoodporności, oraz ubrania, które już posiadają membranę i dzięki takim preparatom odświeżają ją. Jeśli chodzi o preparaty, to oczywiście rozróżniamy takie, które służą do prania naszej odzieży oraz rozróżniamy takie, które nanosimy już na czystą odzież, czy to tekstylną, czy skórzaną, czy też osobny środek do nanoszenia na buty, które na przykład tą membranę posiadają, ale chcemy jeszcze ją gdzieś tam wzmocnić. Jeśli chodzi o plusy takiego rozwiązania, tak sami możecie się domyśleć, łatwy jest sposób samego nanoszenia oraz drugim dużym plusem jest oczywiście konserwacja naszych ubrań, czy to tych z membranami, czy to bez membran, czy też ubrań skórzanych. Minusem tego rozwiązania jest to, że takie środki chemiczne bardzo szybko schodzą oraz sprawdzają się tylko i wyłącznie w przypadku jakichś lekkich opadów i jazdy raczej krótkotrwałej w takiej pogodzie. Jest ważny element, który już po samym deszczu nam bardzo mocno pomoże, to jest druga para rękawic. Zawsze warto ją wozić ze sobą, bo w momencie, kiedy przestanie padać, no i jesteśmy mimo wszystko cali mokrzy, to warto zmienić rękawice na suche, które będą dawały odpowiedni feedback podczas jazdy. Dzięki temu, że jesteśmy dobrze ubrani i mamy komfort fizyczny, mamy również komfort psychiczny i możemy skupić się na jeździe, a nie na tym, że mamy mokre gacie. Pamiętajcie o tym, żeby pisać komentarze i wasze sposoby na radzenie sobie z deszczem. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek.
Koniec, tak? Koniec dnia zdjęciowego.
Tragedia, to była taka tragedia, że...
Brawo!